Leticia, Leticia, Leticia. Właśnie ta pani, Leticia James, czyli prokurator generalna stanu Nowy Jork. No, wydaje się, że wreszcie doczekała się sprawiedliwości. Jest to pani, która właściwie swoją kampanię wyborczą przeprowadzała pod hasłem dorwać Trumpa. Wszyscy pamiętają polowanie na czarownicę, kiedy to przez kilka lat ścigała Trumpa za według niej oszustwa. No ale teraz okazuje się, że sama będzie miała problemy. Otóż już mamy oficjalne oskarżenie. Jest to wiadomość z czwartku, z 9 października. Prokurator generalna stanu Nowy Jork Leticia James została oskarżona przez Wielką Ławę Przysięgłych o przestępstwa federalne. Tak więc jest ścigana na szczeblu federalnym, a nie na szczeblu stanowym. Dokument został złożony w Sądzie Okręgowym USA dla Wschodniego Dystryktu Virginii i Letitia James postawiono dwa zarzuty. Jeden dotyczy oszustwa bankowego, natomiast drugi składania fałszywych oświadczeń w związku z nieruchomością, którą posiada w Norfolk w stanie Virginia. Prokuratorzy twierdzą, że Leticia James nieprawdziwie podała, że dom w Norfolk jest jej drugim miejscem zamieszkania, a to z kolei umożliwiło jej uzyskanie korzystniejszych warunków kredytowych. Według aktu oskarżenia dom ten wynajmowała jednej z rodzin. Leticia James, która wcześniej zaprzeczała jakimkolwiek nieprawidłowościom, była przedmiotem śledztwa dotyczącego oszustwa hipotecznego po tym, jak dyrektor Federalnej Agencji Finansowania Mieszkalnictwa Bill Pulte zarzucił, że podała nieprawdziwe informacje o swoim domu w Norfolk, by uzyskać korzystniejszy kredyt. Twierdził on również, że Leticia James mogła także nieprecyzyjnie opisać swoją nieruchomość w Brooklynie. Nikt nie stoi ponad prawem, powiedziała prokurator federalna Lindsay Hallihan w oświadczeniu. Zarzuty przedstawione w tej sprawie wskazują na celowe działania przestępcze i poważne nadużycie zaufania publicznego. Fakty i prawo są jasne i będziemy dalej dążyć do sprawiedliwości. Według biura prokuratora za każdy z zarzutów grozi Letitia James około 30 lat więzienia, czy też do 30 lat więzienia oraz grzywna w wysokości do $1 000 000. Biuro Letitia James nie odpowiedziało od razu na prośbę o komentarz, Ale sama zainteresowana opublikowała w czwartek wieczorem oświadczenie w mediach społecznościowych, w którym zapowiedziała walkę z zarzutami i nazwała to bezpodstawnym i kolejną odsłoną desperackiego wykorzystywania systemu sprawiedliwości przez prezydenta. No to jest dopiero ironia losu, bo to ona sama ścigała Trumpa z byle powodu przez ostatnich kilka lat. Będziemy zdecydowanie bronić się przed tymi bezpodstawnymi zarzutami, dodała Leticia James, a moje biuro nadal będzie chronić prawa Nowojorczyków. Bill Pulte, który w kwietniu przekazał swoje zarzuty Departamentowi Sprawiedliwości, oskarżył Letitię James o fałszowanie dokumentów bankowych i rejestrów nieruchomości w celu uzyskania rządowego wsparcia i korzystniejszych warunków kredytowych. Według niego Leticia James miała twierdzić, że mieszka w Virginii, aby kupić dom w Norfolk, choć jednocześnie pełniła funkcję prokuratora generalnego stanu Nowy Jork, a to stanowisko wymaga stałego miejsca zamieszkania właśnie w stanie Nowy Jork. W liście wskazano również, że Leticia James miała podpisać kredyt hipoteczny wspólnie ze swoją siostrzenicą oraz że nieprawidłowo opisała nieruchomość w Brooklynie w celu spełnienia wymagań przy uzyskaniu federalnej pożyczki. Po ujawnieniu zarzutów biuro Letitia James stanowczo im zaprzeczyło, twierdząc, że administracja Trumpa działa z motywów politycznych. Prokurator generalna James każdego dnia walczy o prawa Nowojorczyków, szczególnie w sytuacji, gdy ta administracja wykorzystuje federalny aparat państwowy przeciwko praworządności i konstytucji, powiedział rzecznik jej biura. Nie da się zastraszyć żadnym groźbą, niezależnie od tego, kto za nimi stoi. Natomiast w zeszłym miesiącu na platformie Truth Social Donald Trump napisał, że prokurator generalna Pam Bondi powinna zbadać sprawy przeciwko byłemu dyrektorowi FBI Jamesowi Comey, senatorowi Adamowi Schiffowi i właśnie przeciwko Letitia James, opisując ich jako winnych jak diabli i dodając, że nic się z tym nie robi. Czyli nawoływał, żeby w końcu zaczęło się z tą sprawą coś dziać. W rozmowie z dziennikarzami w Białym Domu na początku tego roku Trump powiedział: wydaje mi się, że ona naprawdę jest winna, ale nie wiem tego na pewno. Natomiast w tym tygodniu James Comey stawił się w sądzie, gdzie nie przyznał się do winy w sprawie dotyczącej składania fałszywych zeznań oraz utrudniania pracy kongresu. Rozprawa została wyznaczona na 5 stycznia przyszłego roku.